Cześć, tu Sławek. Nie wiem, czy będzie mnie widać, bo troszeczkę chmurka naszła, więc trochę tego światła trochę mniej jest, ale generalnie nie jest tragicznie. Nie wiem, czy będzie mnie słychać, bo wiaterek trochę wiewa, więc nie wiem, jak to będzie słychać, ale mam nadzieję, że będzie na tyle zrozumiałe, że będzie można coś zrobić. Przyjechałem nad wodę, spotkałem wędkarzy, pytam się, jak dzisiaj? No oni mówią, no co, no co, no co. Po słowacku, wajco, można by było powiedzieć. Nie dzieje się nic, owszem, jakieś pojedyncze brania są. No dobra, przyjechałem, to trzeba łowić. Co zmontowałem? S G dwa do trzydziestu dwóch gramów, dwa trzydzieści długości. A jamniczek, który jest od tego, żeby ryby wyhaczać, to znaczy szukać. S G dziesięć, w tym roku na niego łowię troszeczkę gruba plecionka, troszeczkę ją pocienię, bo do takiego łowienia to się nie za bardzo nadaje, więc na pewno inną nawinę. No i blaszka, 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 blaszka. Jak nic nie wierzy, to się bierze i łowi na blaszkę, która działała. A działała w zeszłym roku Oldstream. Nie za wielka, e, ciężka mi tutaj jakoś dzisiaj nie pasowała. Skoro ta ryba nie jest aktywna, to znaczy, że w coś wielkiego raczej też nie będzie przysłał. No i co się okazało? I jest pierwszy szczupak. Jest pierwszy szczupak. Zobaczcie, jak wyglądał hol. Co przydusiło to wahadłówkę, nie za wielką, ale przynajmniej jakiś szczupaczek pierwszy w sezonie może będzie. Gdzie jest tak źle? No to jest pierwszy w sezonie. Trochę by się światła przydało, ale jest zaliczona. I do wody. Kamerka. Wszystko uwieczniamy. Kolega gotowy? No, ewidentnie gotowy. Się pręży. Zaraz by mi wyskoczył do góry. Spokojnie, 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 spokojnie. I popłynął. A zaraz po tym rzucie odwrócę się do was tyłem. Niestety tyłem. Dlatego, że z tamtej strony ten szczupak mi wziął. A tutaj to, gdzie jestem, to jest właściwie taki spad i tam troszeczkę dalej jest troszeczkę głębiej. Więc mam nadzieję, że właśnie tam uda mi się coś złowić.
Że tam właśnie jakiś szczupak jeszcze powie: dobra, sprawdzam twoją przynętę. Czy jest dobra, czy nie jest dobra. Ja w sumie mogę łowić z tamtej strony, a w tą stronę się patrzeć i pewne rzeczy opowiadać o szczupakach. Ta mała aktywność szczupaków nie jest dla mnie dzisiaj zaskoczeniem. E, tak jak byłem na pstrągach, w wodach, w wodzie była właści-, było właściwie przedwiośnie. E, I to przedwiośnie też powoduje, że te szczupaki nie są jeszcze w dobrej kondycji. Chociaż ten oczywiście ładnie odjeżdżał, jak na taką sześćdziesiątkę piątkę. E, więc, e, no fajnie, już jest fajnie. On co prawda grubasem nie był, ale był, e, no taki fajny, taki jędrny, jak widać zresztą na, e, na filmie. E, no więc zimna woda to oznacza, że te szczupaki dopiero się ruszą. E, dopiero wtedy pokażą, na co je stać i jak często będą brać. Na tej wodzie jeszcze trochę tego szczupaka jest, więc czekajcie na kolejne filmy. A dzisiaj to, co tylko słychać, to wiatr, krzyk mew, to właściwie nie mew, a rybitw. Bo to tak nad morzem chyba tylko są mewy, chociaż ja się w sumie nie znam. No i co, czekamy na kolejne brania. Ciekawe, czy będą. Jak myślicie? Jak obstawiacie? Pierwszy maja zaliczony. Szczupak jest. Jest dobrze. Mógłby wziąć teraz tak na filmie, byłoby fajnie. A! I rzeczywiście wziął. <laughs> Jest szczupak. Jeszcze tylko tą kamerkę odpalę. Nie za wielki, ale jest. Proszę, się coś ruszyło. Widzicie, widzicie. <laughs> Ten już zdecydowanie mniejszy. Ale jest. <laughs> O, zobaczcie. Widzicie, jest. Ma kondycję, ma ryba kondycję.
Maluszek. <laughs> Trzeci. A, patrzcie, jakie silne. Jest i czwarty. A, jest.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south.
Szybko popłynął.
I'll be spreading out, call it word of mouth, can't put me down, I'll be getting loud.
Odpływał.
You can have your doubts, not what I'm about, have your cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now.
Przeszedł. Jest taki sam jak wcześniej chyba. <laughs> Jest i ryba.
Ale pierwszego maja w sumie mogę zaliczyć do udanego rozpoczęcia sezonu. Eee, pięć czy sześć ryb, oczywiście, no największa tam z sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt osiem może, bo drugiego nie mierzyłem. Natomiast, no, <laughs> to jest to coś, czego jeszcze brakuje. Jakiegoś takiego, no, no, no osiemdziesiąt, nie wiem, trochę większego. Eee, pewnie następnym razem będzie na to szansa. Szansa będzie, a czy się złowi, to już jest inna sprawa. Ale mimo wszystko pierwszego maja uważam za udane. Rozpoczęcie udane, chociaż co prawda ktoś spływał i mówił, że mają dwadzieścia sześć szczupaków od rana. Ale rano było lepiej. No dobra, no. Biorąc pod uwagę to, że rano było lepiej i było dwóch, trzynaście na osobę, e, ja tutaj pięć, sześć, nie jest źle, skoro rano było lepiej. No to co, do następnego razu. Może następnym razem będzie lepiej. Cześć! Dwa multiki dzisiaj będą w robocie. S G dziesięć i S G osiem. S G. Tak twardo zabrzmiało. Oba multiki są fajne, ciekawe. Już nimi próbowałem łowić. Łowiłem, już pierwsze ryby na nie popadały. Na pewno w poprzednim odcinku też widzieliście, jak S G dziesięć pierwsze szczupaki w tym sezonie załatwiało. Natomiast dzisiaj dwa zestawy, lżejszy, cięższy. S G osiem trafiła na lżejszy, ponieważ to jest wielkość setka. S G dziesięć dwieście pięćdziesiąt zestaw cięższy. Zobaczymy. Życzcie mi powodzenia, ja wam też życzę połamania kija, jeżeli jesteście na rybach. No to co? Go, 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 go.